Telewizory 3D miały zmienić sposób, w jaki oglądamy świat. Producenci prześcigali się w obietnicach,
Przedstawiamy telewizory 3D nowej generacji.
a my mieliśmy poczuć się jak w kinie. Ale dziś gdzie się podziały? Dlaczego tak wielka technologia wspierana przez gigantów takich jak Samsung, Sony czy LG zniknęła dosłownie bez śladu? Czy to my jako konsumenci nie byliśmy gotowi na przyszłość? Czy może przyszłość była po prostu źle zaprojektowana? W tym odcinku prześledzimy historię jednej z najbardziej obiecujących i jednocześnie najbardziej spektakularnych technologicznych klap ostatnich lat – telewizji 3D. Tak więc zacznijmy od początku. Zanim pojawiły się telewizory 3D, zanim jeszcze myśleliśmy o oglądaniu filmów w trzech wymiarach w domu, marzenie o 3D żyło od dawna. Już w XIX wieku istniały stereoskopy. Proste urządzenia, które tworzyły iluzję głębi przy użyciu dwóch zdjęć. Były absolutnym hitem wśród osób, które było finansowo stać na takie doświadczenie. Stereoskopy były bowiem bardzo drogie. Ale prawdziwe 3D weszło do popkultury wraz z kinem. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale pierwszy film 3D można było zobaczyć już w 1922 roku. Wtedy wówczas odbył się premierowy pokaz filmu The Power of Love. Wyświetlono go w nieistniejącym już dzisiaj hotelu Ambassador w Los Angeles. Przez kolejne dekady, od lat 50. do 80., Hollywood co jakiś czas próbowało wskrzesić magię 3D, ale było to bardziej ciekawostką niż standardem. Próbowały z nim kina, a nawet pojawiały się pierwsze próby w grach komputerowych. Ale niestety technologia na ten moment była jednak zbyt prymitywna, by mogła na dłużej zagościć w mainstreamie. Wszystko zmieniło się jednak w grudniu 2009 roku.
You Jake Sully?
W kinach debiutował Avatar, film Jamesa Camerona, który nie tylko wykorzystywał 3D, ale był od początku projektowany z myślą o tej technologii. Widzowie po seansie wychodzili oszołomieni. To już nie była sztuczka, to było przeżycie. Hollywood i producenci elektroniki zareagowali niemal natychmiast. Jeśli ludzie są gotowi płacić za bilety na seanse 3D w kinie, z pewnością będą chcieli podobnego efektu w domu. I tak narodził się nowy plan. Telewizory 3D do użytku domowego.
Największy przebój wszechczasów, Avatar. Po raz pierwszy w 3D, tylko na Blu-ray.
Już w 2010 roku na targach CES w Las Vegas najwięksi gracze branży RTV pokazali swoje pierwsze modele 3D. Sony, LG, Samsung, Panasonic – wszyscy ogłosili, że przyszłość zaczyna się teraz. Na początku wszystko wyglądało obiecująco. Telewizory 3D pojawiły się w sklepach jeszcze w 2010 roku. Każdy większy producent miał swoją linię. Sony promowało okulary aktywne, LG z kolei pasywne, a Samsung nowoczesny design. Różnice były istotne, ale cel wspólny. Przekonać ludzi, że warto przesiąść się na nowy typ rozrywki. Kampanie reklamowe były bardzo intensywne. W reklamach widzieliśmy rodziny przeżywające filmy w trójwymiarze, dzieci sięgające rączkami po obiekty wychodzące z ekranu, a dorośli zdumieni i uśmiechnięci. Szkolono sprzedawców, jak opowiadać o 3D, jak prezentować efekt i jak zachęcić klientów do wydania dodatkowych pieniędzy. Kto chciał obejrzeć Awatara w trójwymiarze w domu, musiał zaopatrzyć się w całą niezbędną infrastrukturę.
Platformy VOD dopiero raczkowały, więc to płyty były podstawowym nośnikiem. Ba, nawet transmisje sportowe miały być nadawane w trójwymiarze. W Wielkiej Brytanii Sky uruchomiło kanał 3D, który transmitował wybrane wydarzenia. Mecze Premier League, turnieje golfowe, a nawet Wimbledon. Nawet polski kanał telewizyjny, kanał TVP HD, nadawał co niedzielę filmy przyrodnicze wykorzystujące technologię 3D. Technologia ta trafiła także do gier. Sony zaktualizowało PlayStation 3, aby te wspierało obraz 3D. Gry takie jak Gran Turismo 5 czy Killzone 3 miały wbudowany tryb trójwymiarowy. Gracze mogli po raz pierwszy zobaczyć tor wyścigowy z efektem głębi. W 2012 roku rynek telewizorów 3D osiągnął swój szczyt. Sprzedano ponad 40 milionów urządzeń. Eksperci mówili o rewolucji, która będzie trwać latami. Niektóre prognozy zakładały, że do 2015 roku zostanie sprzedane ponad 100 milionów urządzeń, a większość nowych telewizorów będzie domyślnie wyposażona w technologię 3D. Ale już po pierwszych miesiącach użytkownicy zaczęli dostrzegać problemy. Po pierwsze, okulary. To był największy i najbardziej oczywisty punkt zapalny. W zestawie z telewizorem często dostawało się jedną lub dwie pary. Chciałeś obejrzeć jakiś film z rodziną? Musiałeś dokupić kolejne, czasem nawet za kilkaset złotych za sztukę. Do tego dochodził komfort. Okulary aktywne były cięższe, wymagały ładowania i łatwo ulegały uszkodzeniom. Drugim problemem była dostępna zawartość. Na początku dostępnych filmów w 3D było bardzo niewiele. Owszem, można było obejrzeć Avatar, kilka animacji od DreamWorks i niektóre blockbustery, ale większość kolekcji filmów była zwykła. I na tym etapie konsumenci zaczęli zadawać pytanie, po co mi telewizor 3D, skoro nie mam co na nim oglądać? Co gorsza, część filmów była konwertowana do 3D, co dawało efekt gorszy niż obiecywany. Zamiast trójwymiarowej głębi widzowie dostawali płaską warstwę imitującą efekt, który w kinie może i robił wrażenie, ale w domu już nie. Kolejną barierą była jakość obrazu. W przypadku niektórych modeli w trybie 3D rozdzielczość faktycznie spadała. W porównaniu do krystalicznie czystego obrazu HD, 3D wyglądało na rozmyte. A dla użytkowników, którzy dopiero co kupili swój pierwszy telewizor Full HD, był to krok wstecz. Dodatkowo czasami pojawiały się problemy z synchronizacją. Delikatne przesunięcie między obrazem dla lewego i prawego oka mogło wywołać zawroty głowy lub kompletnie zniszczyć efekt głębi. Nie wszyscy użytkownicy potrafili nawet złapać efekt 3D. Niektórzy po prostu go nie widzieli. W tle pojawiał się jeszcze jeden czynnik – ludzka natura. Oglądanie telewizji to w dużej mierze nawyk. Włączasz wiadomości, serial bądź mecz, często mimochodem i robiąc coś innego. A 3D wymagało od ludzi zaangażowania. Założenia okularów, wybrania odpowiedniego filmu, poprawnego ustawienia się naprzeciwko ekranu, to wszystko było za dużo. Dla większości ludzi nie była to codzienna rozrywka, ale wyjątkowa sytuacja. A w takim kontekście nie opłacało się inwestować w całą technologię. Nawet branża zaczęła mieć wątpliwości. Niektóre kanały telewizyjne zrezygnowały z planów emisji w 3D już po kilku miesiącach. Producenci sprzętu zaczęli odchodzić od głośnych kampanii. Nie było to jeszcze oficjalne wycofanie się, ale sygnał był wyraźny.
Coś nie działa. Nie było jednego momentu, w którym telewizory 3D oficjalnie umarły. Nie było wielkich komunikatów prasowych, nie było dramatycznych nagłówków, technologia po prostu zniknęła. W reklamach coraz bardziej eksponowano inne cechy: rozdzielczość 4K, smart funkcje, cienki design. 3D schodziło na drugi, trzeci, a potem nawet i dziesiąty plan. Dla wielu klientów 3D stało się po prostu czymś zbędnym. Kupując nowy telewizor, widzieli funkcję 3D jako dodatek, ale nie jako powód do zakupu. Zaczęły znikać także filmy na Blu-ray 3D. Platformy streamingowe, które zaczęły zyskiwać na znaczeniu, nigdy nie zaadaptowały tej technologii na większą skalę. Wszystko zmierzało w jednym kierunku: standaryzacja wokół 2D i jakości 4K. Za oficjalny koniec telewizorów 3D możemy uznać rok 2016, kiedy to stało się coś symbolicznego. Zarówno Samsung, jak i LG, czyli dwaj najwięksi producenci telewizorów na świecie, ogłosili, że rezygnują z funkcji 3D w swoich nowych modelach. Tłumaczenie było proste. Klienci nie są zainteresowani. Dla rynku to był znak. Jeśli liderzy nie widzą sensu, reszta również przestanie próbować. I tak właśnie zakończyła się historia technologii, która miała zmienić sposób, w jaki oglądamy świat. Po prostu umarła śmiercią naturalną. I chociaż telewizory 3D odeszły w zapomnienie, idea, która za nimi stała, czyli głębsze, bardziej imersyjne doświadczenie, wciąż żyje. Największą spadkobiercą 3D stała się technologia VR. Zamiast oglądać ekran z głębią, zakładasz gogle i znajdujesz się w środku tej głębi. To krok bardziej angażujący i, co ważne, coraz bardziej dostępny. Dzięki takim platformom jak MetaQuest czy Apple Vision Pro wiele osób już dziś doświadcza tego, czego telewizory 3D nigdy nie były w stanie w pełni zaoferować. Poza tym były próby stworzenia 3D bez okularów. Jednym z pierwszych tego typu komercyjnych przykładów była konsola Nintendo 3DS. I choć efekt nie był idealny, pokazał, że taka droga istnieje.
Hello, little Stylus.
Hello, Mario.
Jak historia pokazała, nawet wielkie pomysły mogą zawieść, jeśli nie trafiają w potrzeby ludzi. 3D nie przegrało, bo było złe. Przegrało, bo było zbyt niewygodne. Zbyt oderwane od tego, jak naprawdę konsumujemy treści. Wyobrażacie sobie, żeby teraz, przed uruchomieniem TikToka czy innego social medium, zakładać okulary 3D? Ustawiać się idealnie przed ekranem? No właśnie. I przede wszystkim boom na 3D wybuchł nieco za wcześnie w kwestii technologicznej. Może miałeś taki telewizor, a może masz z nim jakieś doświadczenia? Chętnie przeczytam wasze komentarze. A jeśli chcecie więcej takich odcinków, zasubskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia!